Cześć, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj szybki unboxing. Przyszedł do mnie nowy monitor. Tej samej firmy, co mam główny monitor. No i co? Otwórzmy sobie. Także tutaj już otwieramy. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Jak on wygląda. Dziękuję mojemu kuzynowi za pomoc w wybraniu. I polecił mi go. No i co? Mamy już otwarte. O, jest tutaj już otwarte. Co my tutaj mamy? Jakąś kartkę. Tutaj mamy kabelki, ale teraz go położę. Dobra, mam wyjęte. I co my tutaj mamy? Tutaj mamy jakąś płytę, pewnie to jakieś sterowniki są. Pamiętam, że w tamtym też było, jak rok temu zamawiałem. I ogólnie poprzedni unboxing, znaczy tego głównego monitora, unboxing jest na kanale. Tam rok temu około. No jest to ta sama firma, tak jak już mówiłem, tak się nazywa AOC. Ta sama firma. O, nawet widzę, że ta nóżka jest taka sama. Dobra. Wyjmę tą nóżkę. Tutaj mamy kabel. Tutaj jest to HDMI. Ten kabel się przyda, bo z tego będę korzystał, żeby do karty podpiąć graficznej. Tutaj mamy kabel zasilający. No i tutaj mamy zasilacz. Tak to się prezentuje. A monitor chyba mamy tutaj pod tym. O! A oto jest monitor. Zobaczmy. Dobra, mam przykręcone. Teraz to posprzątam tutaj trochę. Tak ogólnie się prezentuje monitor. Kurczę, bardzo fajny, bardzo podobny jest do tego głównego monitora, tylko tutaj nie ma takiego czerwonego paska. A tak to praktycznie tak samo wygląda. Już wam pokazuję. O, tutaj jest taki pasek pod spodem. To jest ogólnie mój monitor. Zobaczcie, tak on wygląda. A ten wygląda tak. Taka nóżka nawet, kurczę. No i to tyle będzie w tym unboxingu. Dziękuję za oglądanie.